Dobre umiejętności techniczne, przewidywanie, myślenie podczas walki to podstawowe umiejętności dobrego fightera. Najlepsi zawodnicy wyróżniają się tym, że nie tylko posiadają wyjątkowe umiejętności techniczne czy wybitny mental, ale też coraz bardziej widać to na najwyższym szczeblu, że zaczynają dominować fizycznie. Warto jednak zaznaczyć, że dobre przygotowanie fizyczne nie równa się sto kilo i krata na brzuchu. Zawodnicy ważący sześćdziesiąt kilo mogą być również przygotowani świetnie fizycznie. Na początku powinniśmy się zastanowić, nad czym tak naprawdę powinniśmy się skupiać w treningu przygotowania motorycznego jako zawodnicy sportów walki. Nieważne, czy trenujesz M M A, brazylijskie jiu-jitsu, karate, taekwondo, zapasy, boks, cokolwiek. Twoje przygotowanie fizyczne będzie się opierać na bardzo podobnych elementach, natomiast priorytety będą kładzione na inne rzeczy. Możesz na przykład pomyśleć, że pięściarze nie muszą trenować nóg, no bo oni przecież tylko używają rąk do walki. Nic mylnego, siła ciosu będzie wynikać w dużej mierze z dolnej części ciała, tak samo jak to, jak efektywnie będziesz się poruszać czy unikać podczas walki. Mogą oni natomiast skupiać się w mniejszym stopniu na przykład na sile izometrycznej, która będzie bardziej istotna w przypadku takich sportów jak brazylijskie jiu-jitsu czy zapasy, gdzie mamy elementy chwytane, momenty, gdzie jesteśmy przyklejeni do przeciwnika. Jakie więc komponenty będziemy trenować w naszym przygotowaniu motorycznym? Po pierwsze, siła maksymalna. Dlaczego? Tego z pewnością nie muszę tłumaczyć. Jak trenować siłę maksymalną? Używając ciężkich ćwiczeń wielostawowych oraz ich wariacji przez cały rok w pełnych zakresach ruchomości oraz skróconych zakresach ruchomości. Trening ten zazwyczaj wykonuj od jednego do trzech razy w tygodniu w zakresie powtórzeń jeden pięć oraz na R P siedem osiem. Ilość serii, czyli objętość, jaką będziesz wykonywać w skali tygodnia, będzie uzależniona od wielu czynników, natomiast możesz się posłużyć tabelą Prilepina. Nie będzie ona idealnym wskaźnikiem do tego, ile serii powinieneś wykonywać, natomiast może być dobrą wskazówką. Drugim komponentem, który powinieneś trenować, jest moc. Moc będzie kluczową cechą dla większości sportów walki, ponieważ będzie determinować to, jak szybko uderzysz, zrobisz unik, czy złapiesz, czy lub obalisz przeciwnika. W treningu mocy będziemy skupiać się na ćwiczeniach balistycznych, plyometrycznych, skokach oraz ćwiczeniach wielostawowych wykonywanych ciężarem rzędu pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent ciężaru maksymalnego z maksymalną prędkością. Możemy tutaj również skorzystać z izometrii overcoming w specyficznych zakresach ruchu dla Twojej dyscypliny. Bardziej szczegółowo trening mocy omówiłem w moim poprzednim filmie. Po trzecie, kondycja. To, jak długo będziesz w stanie wytrzymać podczas walki na wysokich obrotach, będzie często determinować to, czy tą walkę wygrasz. Do tego dobra baza tlenowa pozwoli Ci się lepiej regenerować między sesjami na macie, co pozwoli Ci wykonywać więcej jednostek treningowych. Oprócz kondycji równie ważna będzie Twoja wytrzymałość mięśniowa. Możesz ją rozwijać, pracując w zakresie dwanaście do dwudziestu powtórzeń i więcej, z wykorzystaniem krótkich przerw rzędu trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Super serie, czyli wykonanie kilku ćwiczeń na tą samą partię, Mogą być dobrą metodą na intensyfikację w przypadku budowania wytrzymałości mięśniowej. Przydatne mogą się tutaj okazać również AMRAPy, czyli wykonanie maksymalnej ilości powtórzeń, jaką jesteśmy w stanie z określonym ciężarem, czy wydłużona izometria. Kiedy masz już termin swojej walki lub zawodów, wiesz, ile rund z iloma przeciwnikami ewentualnie możesz się mierzyć, ile będą trwać Twoje rundy oraz ile będzie trwał czas przerw. Pod te dane powinno być ukierunkowane Twoje przygotowanie kondycyjne, a więc im bliżej zbliżających się zawodów lub walki, tym Twoje przygotowanie kondycyjne powinno być bardziej zbliżone do czasu, w którym będziesz pracować podczas swoich pojedynków. Systemy energetyczne bardziej szczegółowo omówiłem dwa filmy temu, więc zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu. Kolejnym ważnym elementem będzie mobilność. Jeśli nie jesteś w stanie wejść w kontrolowany sposób w dany zakres ruchu, to narażasz się, wchodząc w ten zakres podczas walki, na kontuzję. Dlatego trenowanie skrajnie niebezpiecznych zakresów ruchu będzie dobrym rozwiązaniem dla zawodników sportów walki, ponieważ w tych zakresach mogą się znaleźć. Takie ćwiczenia jak Reverse Nordic Curl, Cossack Squats, Jefferson Curl czy inne w skrajnych zakresach ruchomości powinny znaleźć się w Twoim planie celem zbudowania tolerancji na obciążenia w tych skrajnych zakresach ruchomości, w których możesz się znaleźć podczas swojej walki. Ostatnim elementem będzie uwzględnienie ćwiczeń specyficznych do wymagań Twojego sportu. To znaczy w przypadku sportów walki często będzie to na przykład kark i szyja. Trening ten nie zmniejszy ryzyka nokautu, natomiast może zmniejszyć ryzyko powikłań po tym nokaucie, a w przypadku sportów takich jak brazylijskie jiu-jitsu może pomóc Ci bronić się przed poddaniem, przed duszeniem. Również budowanie tolerancji na zgięciach w różnie skrajnych zakresach ruchomości Twojej szyi będzie konieczne dla takiego sportu jak brazylijskie jiu-jitsu. Drugim takim elementem będzie trening chwytów. Będzie on istotny pod kątem prewencji urazów naszych pięści, naszych nadgarstków, czy w przypadku sportów chwytanych do tego, aby nasz chwyt był po prostu na tyle silny, żebyśmy dawali radę utrzymać naszego przeciwnika, utrzymać nasz chwyt tak, żeby nie został zerwany. Jeśli zastanawiasz się nad tym, ile treningów motorycznych powinieneś wykonywać w tygodniu, to zazwyczaj jest to liczba między jeden a trzy. Będzie to uzależnione głównie od tego, na ile jesteś w stanie sobie pozwolić, z ilu jednostek jesteś w stanie się zregenerować. Jeśli nie żyjesz z tego sportu, to prawdopodobnie pracujesz, uczysz się, robisz cokolwiek poza treningami, więc masz ograniczone zasoby czasowe oraz zasoby na regenerację. Pomyśl też, co aktualnie jest Twoim priorytetem. Jeśli faktycznie jest tak, że Twoje umiejętności techniczne są na wysokim poziomie, a Twoi przeciwnicy dominują Cię fizycznie, czy zajeżdżają Cię kondycyjnie, to wdrożenie większej ilości jednostek motorycznych, takich jak trzy w tygodniu, może okazać się dobrym pomysłem. Jeśli Twój poziom siły mocno odstaje od przeciwników, to być może te trzy jednostki powinny być ukierunkowane na budowanie siły maksymalnej. Jeśli Twój poziom siły jest wystarczający, ale Twoja kondycja zawodzi, być może jedna jednostka siłowa w treningu wystarczy, natomiast dwa lub trzy razy w tygodniu powinieneś wykonywać dodatkową pracę kondycyjną poza matą. To by było na tyle dzisiaj. Jeśli chciałbyś wprowadzić swoje przygotowanie motoryczne na wyższy poziom, to przypominam, że zajmuję się prowadzeniem online zawodników sportów walki i nie tylko, więc jeśli chcesz umówić się ze mną na konsultację, to znajdziesz link w opisie tego filmu. Zostaw lajka, daj subika. Jeśli masz pomysł na jakiś film, to zostaw go w komentarzu. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to również napisz w komentarzu. Pozdro!